Cześć, dzisiaj chciałbym Wam przedstawić kostki, które będą do wygrania w moim konkursie. Więc zaczniemy może od tej. Jest to kostka 3x3 firmy WitEden. Najlepsza trójka tej firmy, C5. Kostka rusza się naprawdę bardzo dobrze, patrzcie, jak ścina zakręty. Nawet 45 zetnie. Ma takie naklejki trochę jaśniejsze od zwykłych, zobaczcie na niebieski, na pomarańczowy. Nawet jest tu mowa o ścinaniu odwrotnym. Więc to jest jedna z kostek. Odłożymy ją sobie tutaj na bok. O. I kolejną kostką będzie DaYan PanShi, do wygrania też w konkursie. Ok. Włożony DaYan. No i jest wiele recenzji, polecam zobaczyć. Kostka jest naprawdę świetna. Więc zapraszam wszystkich serdecznie do mojego konkursu. I kolejną nagrodą będzie Mirror Block ze złotymi naklejkami. O, tu jest Mirror Magic Cube. Razem z instrukcją, która się tak prezentuje. Jest tu trochę angielszczyzny, ale nie, jest chiński i angielski, więc na pewno ułożycie dzięki temu mirrora. A sam mirror prezentuje się tak. Bardzo fajnie załamuje światło. Jest super nasmarowany już, więc tylko czeka na ciebie, bo może ty go właśnie wygrasz. Kolejną kostką będzie ShengShou Wind. ShengShou Wind to bardzo dobra kostka dla początkujących, lecz jest też bardzo dobra na nauki nowych algorytmów lub do po prostu układania. Spróbujemy ją wydobyć. Jest pudełko bardzo fajne, ShengShou. O, i mamy też instrukcję. A kostka sama prezentuje się tak. O, jest dość sucha niestety, trzeba będzie ją smarować, ale ścina no, z linii. Sami widzicie, całkiem przyjemnie chodzi. Jeszcze ją wyreguluję i nasmaruję, będzie super. Ostatnią kostką będzie bardzo fajna kostka, mianowicie Megaminx ShengShou na czarnym plastiku wraz z instrukcją. Ohoho, bardzo dobrze chodzi, jest nasmarowany od razu. Tak, więc to będzie kolejna nagroda. I serdecznie Was jeszcze raz zapraszam do wzięcia udziału. Zasady i wszystkie potrzebne informacje już wkrótce. Więc takie kosteczki będą do wygrania w konkursie. Wszystkich serdecznie zapraszam. Dzięki wielkie. Cześć.